Na rynku wtórnym już jest całkiem na wymarciu, a dawniej był godnym konkurentem i Volkswagena Golfa i aspirował do tego, żeby strącić go z piedestału. A autem tym, moi drodzy, jest Fiat Stilo. Tak, pamiętacie jeszcze taki samochód? Przód bardzo zachowawczo narysowany. Ogólnie cała linia bardzo zachowawcza. Zwróćcie uwagę, nie ma tutaj hopsztosów, dziwnych jakichś zabiegów stylistycznych. Jest prosto, funkcjonalnie i dlatego właśnie y, mówiłem o tym Golfie, gdyż samochód miał być konkurentem dla Volkswagena Golfa bezpośrednim i miał zrywać z dawnym designem Fiata. No, deska rozdzielcza też bardzo taka konserwatywna, fotele dość wygodne, choć tutaj taka dziura jest na łączeniu siedziska i oparcia bardzo niewygodna. Wygodny za to podłokietnik, mnóstwo miejsca w bagażniku, zwróćcie uwagę. No linia stylistyczna dość dyskusyjna, raczej bym powiedział brzydka, za to fajny, duży uchwyt do otwierania tylnej klapy.